Potrzebuję na basen. Mama potrzebuje noski na basen.
Noski na basen. Przyszła jesień. No, patrzcie, już się zaczynają liście.
Mama, jak zrobić nosek z tego, z liścia?
No.
Czego?
Jasiu znalazł już skarby, nasionko.
No.
Idziemy na plac zabaw. Hania poszła na skrzypce. Idziemy się tam trochę pobawić. Proszę. Ostatnio na jakiejś tam grupie facebookowej pani zbierała żołędzie i mówi, że w każdej ilości zbiera. I zastanawiam się po co.
Będę pasował.
Bo tak to znam tylko, że się zbiera dla zwierzątek.
Pasowanie.
Ale, ale ktoś do czegoś?
Anita będzie... Chodź, tu i dużo!
Nie. Chodź! Mucha? No, idziemy. Niech sobie chodzi. Nie będziemy nic zabijać. Niech sobie chodzi. Idziemy się bawić na placu zabaw. No? Boże, tyle radości z mrówek. A nie, a zobaczcie, to jest szewczyk. A szewczyki podobno jak są, to nie ma komarów. Nie wiem, ile w tym prawdy. Nie ruszaj, bo mama będzie go szukać później. Nie ruszaj szewczyka.
<laughs>
Papa, idziemy się bawić. No, pa.
Papa! Pa! Pa, sewczyku!
O, ta już zbiera żołędzie.
Ma u nas, u nas jest najwięcej sewczyków na całej planecie. W przedszkolu.
Lubię to miejsce. Bezpieczne. Auta niby słychać, ale, ale jest bezpiecznie, bo tutaj auta nie jeżdżą.
No tak.
Proszę. No nic, rozłączamy się, idziemy się bawić, odezwę się później. Lecicie? Gdzie lecicie? Uuu, ale lecą. Co tam?
Piesasek. Czekaj. Piesasek na kapeluszu.
Proszę bardzo, wieszak na kapelusik. Anitka już cała mokra.
No.
No to wychodź.
Ja idę.
To jest dla osób niepełnosprawnych huśtawka. Siadaj szybko!
Ja.
Jasiu. I Julia. Fantastycznie umie się przedszkolak huśtać.
To super będzie.
No.
Mama.
Mm. Taką jesień lubię, jak jest jeszcze ciepła. Zbierają. A ja nie mam ani reklamówki, nic. Gdzie ja to będę trzymać? No daj, mamusia będzie trzymać, no. No nie wiem, no coś wymyślimy za chwilę.
Ej, mamuś, nikt mi nie zabra.
No widzisz, ja się sobie zostawię ukryte gałązki. Byliśmy w międzyczasie w szkole w toalecie.
Chodź, mama.
No daj. Rozłamane, rzeczywiście.
A tu się je, czy nie?
Nie, tego nie wolno, to zwierzątka jedzą.
A.
No. No. Zbierajcie, zbierajcie.
<laughs>
To są laurki, nie zabieraj laurce.
Mam kawałek wierzby płaczącej. To nie jeszcze rusi.
Ale zobacz, zerwałaś i co teraz z tym zrobisz?
Kwiatek, trzymaj.
Już nie urośnie.
No, posadzę.
Gdzie posadzisz?
No nie wiem, obok tego. Obok, obok, obok. Ej, mama, wieży płaczącej.
Mhm.
Mamuś, patrz.
Jest, Jasiu ma ognisko, proszę. Piecze kiełbaski. A laurka dalej zbiera.
Może liście.
Dziękuję.
Chowaj.
Schowaj. No oczywiście. Mama wszystko schowa.
O, ten kaktus. Nie masz.
Kwiatuszek. Alusia, nie urywaj, proszę nie urywać.
Dobra. A gdzie oni to tu znaleźli?
Ale zobacz, Anitka zerwała w ogóle z innego drzewka. To jest inne, to jest z wierzby płaczącej zerwała, a tu jest brzoza.
Tylko, że tutaj jest dziurka.
Mhm.
No gdzie jest? Chodź, chodź, chodź na tam. O tam, w tym drzewie.
Chwila odpoczynku na placu zabaw. Pohuśtaliśmy się, pobiegaliśmy. Korzystamy z pogody. Pozbierali trochę żołędzi. Anitka cały czas biega, bo stwierdziła, że jej brakuje trochę kroków. Ile masz kroków?
osiem tysięcy siedemset pięć.
No to jeszcze jej trochę brakuje, rzeczywiście. No.
A ja potrzebuję dziesięć tysięcy.
Mówię, taką jesień to ja lubię, jak jest cieplutko.
Zaraz, bo tu nie ma teraz gdzie.
To teraz jest jesień?
Jesień? No. Za kilka dni będzie jesień.
No, to jest lato.
Jeszcze jest lato, właśnie.
Na razie.
Ale za kilka dni już będzie jesień. Yy...
Pociąg jedzie na drodze.
Mamy <laughs> mało czasu, tak wam powiem.
Laura, to jest B!
Ale wrzucę wam nasze dekoracje jesienne. To trzeba wyrzucić. I zobaczcie sobie, jak udekorowaliśmy troszeczkę domek, żeby nam było tak, jak się mówi, przyjemnie, jesiennie. Może typową jesieniarą nie jestem, ale lubię takie małe klimaciki. Także wrzucam wam parę takich ujęć z naszego domu.